Siema, siema, jestem Rajot GPLAY, to jest kolejny odcinek z naszej serii ze sprawdzania map, w którym na końcu oczywiście całą ocenę, więc jakby takie sprawdzanie z ocenianiem trochę połączone, jakby wiadomo. I cóż, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś na celowniku mapa Polska Krajna, więc witam serdecznie w kolejnym odcinku. I cóż, mapę stworzoną oczywiście jest przez Venturio, do farminga piętnaście, jak i siedemnaście, zaś do dziewiętnastki na ModHuba wrzucił Zielak zero cztery. Więc tak, na wstępie powiem, że czuć, że to są mapy Zielaka, nie? Ale to nic, dobra. Oczywiście ocenki to wiadomo, zaraz się tam wszystko dogadamy z tym, ale jeszcze chciałem na przykład wam przeczytać to, co napisali autorzy. No się teraz to chyba autor tej mapy. O, tak jeszcze. Tutaj stąd. Możesz bez tego. O. O, spoko. No więc tak. E, witamy w polskiej krainie. Ładna, mała polska mapa do, dla farminga Simulator dziewiętnaście. Mapa zawiera trzy farmy, kilka, kilka farm, <laughs> ruch drogowy, wiele pól, wiele małych lasów i wiele więcej. Mapa jest kompatybilna z Season Mod e, i życzę jej e, zabawy, więc w sumie niewiele się dowiedzieliśmy z tego, e, więc, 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 więc szkoda trochę, ale to nic. Wszystko zaraz wam opowiem dokładnie, jak ta mapka się to prezentuje i tak dalej, więc przejdźmy oczywiście do pierwszej kategorii, jaką, jaką jest wygląd. Ok, więc zaczynamy od wyglądu. Także na wstępie to mi się bardzo, no, no bardzo mi się to nie podoba. Może wy macie jakieś takie upodobania, ale ja osobiście uważam, że te drogi tutaj namalowane są no paskudne trochę. No i no jednak e, wiem, że to nie wygląda najgorzej, ale no mi się nie podoba totalnie, co nie? Więc jak mówię, to jest ocena moja trochę, e, a nie taka, że całości. E, więc, więc tak słabo. No i widać, że ta mapa jest Zielaka, jak mówiłem na początku, ponieważ Zielak też robi te drogi. E, Szkoda, nie wiem, czy to z lenistwa, czy może dlatego, że nie potrafię stawiać dróg. <laughs> Oczywiście się śmieję spokojnie, z Zielakiem się e, e, spoko kumplujemy, ale jak mówię, mapa będzie oceniana w taki sposób e, obiektywny, co nie, już nie patrzę to wszystko, więc może mnie nie, nie znienawidzisz po tym Zielak, także jak coś, to przepraszam. E, więc to wielka szkoda za to, za to, za to wielki plus za to, nie? Drogi polne to ty chłopie umiesz robić, naprawdę ładnie. A, jakby co, tekstury trawy są yy, nieoryginalne, są moje, wsadzone, znaczy nie moje dokładnie, ale wsadzone są po prostu do folderu gry, yy, głównego folderu z gry, więc yy, wy takie nie będziecie mieli, będziecie mieli po prostu podstawowe, co nie? Więc tu już tak by tak, nie? Podstawka. Yy, co do terenu, nie jest zły, jest trochę zróżnicowany, aczkolwiek yy, płaski. Według mnie nie jest może to stół totalny, ale jest troszkę płasko. Jak mówię, ja jestem z tych, co lubią po Himalajach jeździć, więc no wiadomo, trochę to mi się bardzo podoba akurat, to jest spoko. Bardzo ładnie to wygląda. O, super drzewo. Więc jak chodzi o to, to super, fajnie wygląda. Na przykład w tym jest też jest o, po prostu nice, nie? Jedziemy sobie tędy, nagle to mamy taki przejazd i w ogóle. No mapa ma kilka takich miejsc, Ale myślę, że można byłoby znacznie więcej tych miejsc zrobić, więc no takie ode mnie tam, taka dygresja. E, dobra. E, dalej, ładne drogi, jak już mówiłem, to tak. E, no, co bym poprawił na pewno, to jest e, bez wątpienia P D A. Jest proste, jest e, zwykłe takie, ale troszkę takie, no... Zaraz wam dokładnie pokażę, o co mi chodzi. Powyłączamy sobie to. O, trawa nie. Jest takie, widzicie, takie proste, nie? Można zrobić to troszkę fajniej, e, dopracować to, ale to nic. Ma, chodzi o to, żeby było ogólnie czytelnie, więc jest czytelnie. Wszystko jest na swoim miejscu. Także to jest główne zadanie P D A, żeby było czytelne, a, a ładne to już swoją drogą. Także mm, ogólnie to nie jest, nie jest źle. E, no i z wyglądu to jeszcze tak, no tekstury wszystkiego tutaj podstawowe są e, porobione, więc jakby nie mam tu za bardzo na czym oka zawiesić, szkoda trochę, no bo to taka mapka, taka trochę, no Felsbrunn, nie? Tylko postawione po prostu inny teren, budynki w ogóle takie trochę, no, no szkoda, nie? Że, szkoda, że to jest wszystko podstawowe, no ale, ale to nic. Przejdźmy teraz do gospodarstw, bo myślę, że wyglądają one bardzo ciekawie. E, mianowicie zacznijmy może od tego gospodarstwa, bo prawdopodobnie tu jest właśnie jedno z gospodarstw. E, tak mi się przynajmniej wydaje, na to wygląda. E, więc e, cóż, wjeżdżamy sobie tak do innych, po prostu bramą, tak, więc spoko, wjeżdżamy sobie. No tu mamy jakieś kurki, e, tak, kurki chyba są, dokładnie, kurki. E, tylko że tu nie ma zwierząt ogólnie, na samym początku mówię od razu, nie ma zwierząt e, na tych map, na tej mapie, więc szkoda. E, tutaj jakiś taki przejazd jest. No to już taki do minusów to to, że to jest, to jest aluminiowe, trochę takie metalowe, no niedopracowane, ale to, to nic, myślę, że w update'cie to się poprawi. No tu jest przejazd na drugą stronę i tak dalej, to jest garaż jakiś. No taki, takie proste gospodarka, nie? Taka, taka bardzo prosta gospodarka na malutkie maszynki. Tu gdzieś jakiś zajazd, tu można sobie jakiś silos postawić, ewentualnie zwierzęta. No jest to miejsce porobione, ale, ale no nie wygląda to źle całkiem, prawda? Przejdźmy do kolejnego gospodarstwa, jakim jest już bardzo fajne gospodarstwo, to chyba to główne, powiedzmy, grywalne, czyli to. Ono to jest nic innego jak po prostu podstawione, gotowe gospodarstwo, które już widziałem, albo miałem okazję widzieć w farmingu siedemnaście, na wielu mapach, także znam je na pamięć, można powiedzieć. Także no cóż, spoko, maszynki na start są poustawiane. E, jedyny minus to taki, nie mam pojęcia, po co jest pododawane na przykład to tutaj, to, to, to brama, skoro nie może tam wejść. E, może dla wyglądu, ale jak już to zamknął, to po prostu, bo szkoda nie da się wejść, to i tak bez sensu. Dlatego na przykład u mnie na kolonii kurnik jest taki wysoki, bo głównie to brama decydowała o tym, jak, jakiej wielkości będzie kurnik, e, ta furtka, żeby można było do niego wejść. Tak samo jest na górze, oczywiście też nie możemy tam się dostać w jakiś sposób, po prostu jest blokada totalna i, i kaplica. Nie mówię, że jakby tam mieliśmy po co tam łazić, ale no jednak już jest zrobione, to fajnie byłoby tam wejść. No i tutaj brama chyba suwana, dokładnie, w której nie ma nic. No cóż, szkoda. Można by tu jakieś zwierzątka porobić, ale to już tam mówię kiedyś, kiedyś, kiedyś mniejsza, nieważne, nie? No, standard... <clears throat> O, ale mi się głos połamał, o matko. Mm, tu jest standardowo oczywiście. Mamy wiatę, znaczy garaż z maszynami, e, także spoko, pług Salforda, także no okej. Z tyłu e, bardzo ładna wiata, także też spoko. Silos niestety oryginalny, wygląda jak wygląda, no ale cóż, no troszkę tak, mam coś wrażenie, że ta mapka taka na szybko była, nie? Ale to nic, to może tak mi się po prostu wydaje. Okej, no to jakiś tam przejazd na drugą stronę, żeby wiadomo, kombajnem się zamieścić na tyły. Jest silos yy, tutaj, chociaż nie wiem po co, skoro nie ma zwierząt, yy, ale jak gdzieś można sobie to pole dokupić, czy ewentualnie nawet tutaj postawić zwierząt, zwierzątka, to już spoko, nie? Ale okej, jest. Yy, tutaj belki, no dekoracyjnie, ale na przykład ja bym te usunął, bo żeby swoje na przykład postawić, więcej gospa, miejsc na gospo byłoby, nie? Ale to nic, jakoś tak się bawimy w te place, bo to jednak, żeby tych miejsc było więcej. No dobra, dalej. Kolejne gospodarstwo, które jest tutaj. I tu już ewidentnie widać, że jest zrobione szerokie. Ładny wjazd mi się to tutaj podoba i, i <laughs> szacun za pomysłowość, że, że zrobiłeś, kurczę, z tego, z tego płotu, bo to jest płot, tam jeszcze pod murówkę chodzi, widzicie? Że zrobiłeś z płotu mm, bramę, także spoko. <laughs> Tu miejsce na zwierzęta prawdopodobnie, albo ogólnie na to postawienie czegoś. No i minus, ale to dobra, to później przejdziemy do minusu. No tutaj wyjazd drugi, też jakby spoko, płot bardzo ładny i tak dalej. No jest, jest ok. Tutaj jakaś wiatka, tutaj garażyk. Spoko, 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 spoko. Tu przejazd, ten, ten, ten silos tutaj, o, to taki ciekawy jest. No i tam przejście w dół kiedyś było. Znaczy tam dalej jest przejście w dół, tylko nie wiem czemu tutaj nie ma tego zrobionego. O, szkoda, bo tam ogólnie jest właśnie, widzicie, jest w dół zejście po schodach i tam jest pomieszczenie, nie? Można by coś sobie tam postawić. Ale okej. Okay. Dobra, i to tyle. Przejdźmy teraz do kolejnej kategorii. Zakończenie. Jeśli chodzi o zakończenie, to oczywiście no jest proste, standardowe, nic nie wymagające, więc e, za wiele to nie mogę powiedzieć. Po prostu kilka drzewek, krzaki, plane i tyle, nie? Więc e, po staremu standardowo. Przy okazji troszkę tutaj tak za, za prosto to wygląda, troszkę można by to porzucać, ale niech już będzie tak. E, no i tu jest wciul narąbane tego, Jezus Maria, jak patrzę tak, albo patrzę tak, o to matko bosko, nie? <laughs> Ale to nic, dobra. Więc jak mówię, proste zakończenie, nie wymagające zbyt wielu, e, powiedzmy to można powiedzieć, umiejętności, e, bo takie no, najprostsze, ale fajnie, że nie da się wylecieć, nie, nie przeszkadza jakoś za bardzo oku, a wręcz przeciwnie, wygląda nawet ładnie, więc e, ode mnie, ode mnie jak najbardziej na plus za takie coś, e, bo jakby nie było, zakończenie jest po to, żeby mm, nie pokazywać graczowi, że ej, tu jest koniec mapy, tylko takie, no jak coś tam nie musisz jechać, bo jest tak, no tam nic nie ma, nie? Więc y, spoko, dobra, spoko.
E, także, o, to akurat spoko się kończy właśnie ten, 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 ten asfalt, że niby tam wjeżdżają się w tunel. Chociaż ja bym tu... Nie wiem, po co robić tu tunel. Trochę bez sensu tak naprawdę, bo tam nic nie ma, jest prosty teren i nagle tunel, tak no trochę to bez sensu, nie? Ale to tak w mojej opinii to ja bym to usunął i po prostu dał drogę i tyle. I by wyglądało to znacznie lepiej. Tu na przykład jakieś tam drogi też, szkoda, że się w tym miejscu kończyłem, gdzieś tam też popchnął trochę dalej. Takie szczegóły naprawdę robią robotę, nie? E, także ode mnie zakończenie to będzie tyle. No i błędy, moja ulubiona kategoria, jak mówię, <laughs> no bo to jest naj, naj, właśnie najfajniejsze w tych mapach, że mogę wam pokazać błędy, dokładnie te mm, negatywne e, rzeczy w mapie, żebyście sami ocenili, czy one są naprawdę negatywne, czy po prostu takie, takie sobie, że ej, to przymykamy oko. Więc tak, e, błędów oczywiście jako takich nie ma, mapa jest na ModHub, więc kto lepiej przetestuje mapę, jak nie e, ModHub Team, nie? Team ModHubu. Także e, nawet nie patrzę w log, bo wiem, że jest czysto. E, minusik ode mnie kolejny za, za, em, za tekstury distance. Zobaczcie, tam jest niby zielono, co nie, na tym polu. Podjeżdżamy sobie bliżej i nagle pokazuje nam się taki, takie coś. Wiem, że to jest coś zasiane ogólnie, ale skoro tu nie ma nic takiego, to trochę bez sensu, żeby to było zielone, nie? Nie, może mi tak się wydaje. No i tak samo mamy tutaj z kukurydzą chyba, tak jest. E, właściwie tu jest kultywacja, nie? Tekstura kultywacja, a jest kukurydza. No trochę słabo, to taki minusik właśnie. E, I kolejny minus, o którym miałem powiedzieć, to są właśnie drzwi na tej gospodarce, ponieważ e, wygląda bardzo ładnie. Szacun, że w ogóle jest dodana ta animacja, bo że mu się, że mu się chciało, ale no otwieranie już chyba troszkę poszło nie w tą stronę, więc e, a w update'cie pewnie to zielak naprawi, także na to liczę. E, póki co to wygląda tak, bo mapkę świeżo po ModHubie, także no, taki, taki minus drobny, e, ale myślę, że to się no, prosto da naprawić, także nawet nie, nie mówi, żeby to naprawił, bo wiadomo, że to zrobi. Okej, e, i to chyba e, tyle byłoby z błędów, jakich znalazłem. No, dla mnie też na przykład to nie, może nie jest błędem, ale ja bym to poprawił naprawdę, bo to jest no, nie, nie ciekawie, nie? No i tam gloss w niektórych miejscach też troszkę jest zbyt wyrazisty, że tak powiem, na przykład na tutaj chyba była beczuszka, właśnie, zobaczcie, no jest taka cała ciemna, co nie? No zapalimy światło, to jest inaczej, no ale no wiecie, no poprawiłbym to, żeby już tak było cały czas ładnie. Szkoda, że to tak wygląda, ale to nic. W ogóle co tu jest w środku? Mhm, jakieś środowniki i tak dalej powypychane. To spoko. Dobra, kolejna kategoria. No i czas na skrypty. Oczywiście mod Season dodany tutaj to jak najbardziej, rozumiem, w standardzie jest, więc e, okej, super, fajnie, że to się dodało. E, oczywiście też drzwi otwierane, także też najsik. E, no i plus za ustawienie maszyn startowych, które naprawdę wyglądają bardzo fajnie, bo o ile na przykład Tutaj stoi sobie sam traktorek na gospo i nic nie robi. E, tak samo tutaj te maszyny. Proszę bardzo. Mm, to bardzo spodobało mi się na przykład to ustawienie maszyn, że jest już gotowy ciągnik, e, z, ciągnik z przyczepą, e, z kombajnem na polu. E, tak, to ogólnie jest w farmingu od zawsze. Zawsze ciągnik, e, że kombajn stał e, przy polu, żeby od razu kosić, ale na, na mapach właśnie takich customowych nigdy się z tym nie spotkałem, więc yy, ogromny plus i ciekawa, ciekawie to wygląda. Naprawdę chyba nawet sam zacznę z tego korzystać, bo naprawdę to wygląda świetnie. Yy, zamiast gotowych ustawionych maszyn, to mam od razu pole. Chociaż tak wiadomo, może byśmy sobie chcieli na inne pole podjechać, bo jest ich kilka. Yy, mimo wszystko jednak fajnie, że tutaj takie coś zostało e, zrobione, także za to ogromny, ogromny plus. Malutki e, szczegół, a patrzcie jak cieszy oko, nie? Ja od razu mówię wow, świetny. Także Zielak, szacuneczek. E, dobra, i to właśnie w sumie tyle, jeżeli chodzi o polską krainę. E, w mojej opinii mapka dostanie, ja oceniam tak osobiście, ja jakby ja, to jest moja ocena, nie wasza, e, bo wy sobie po swojemu ocenicie na podstawie tego, e, co wam pokazałem i myślę, że sobie sami wystawicie właśnie tą opinię na temat tej mapy. Moja niestety jest taka, że jest niestety sześć na dziesięć, bardzo mi przykro, ale nie mogę tak dać więcej po prostu, bo i tak troszeczkę podnosiłem mm, oceny w niektórych miejscach, bo na przykład mówię, asfalt bym zmienił, trochę teren się pobawił, ale to, to tak, to, to nic, może tak, tak miało być. Ogromny plus, yy, tak jak mówię, za, za te drogi polne, bo one wyglądają świetnie, co nie? Yy, teren trochę płaski i pomimo, że właśnie Zielek jest, jest moim kolegą, to jednak no, musiałem to tak ocenić, więc nie obraź się na, za mnie, na mnie, za mnie, <laughs> nie obraź się na mnie za to coś, za tą cenę, ale niestety, no nic innego, mapa podstawowa, tylko season yy, i bramy, które w sumie też jakby są w podstawie, więc yy, nic innowacyjnego, po prostu mała polska mapa do farminga. Ładna czy brzydka, ocenicie sami. Ja, jak mówię, sześć na dziesięć, więc yy, tyle. Zapraszam oczywiście do pobierania, dodawania pięciu gwiazdek na ModHubie, yy, no i do pobierania też mojej kolonii, jak wiecie, jest na ModHubie, także dało się. A taka mini autoreklama, chyba na swoich filmach mogę się reklamować, prawda? Ej, no, więc dzięki za uwagę. Do kolejnych filmów z oceniania map, a w kolejnym myślę, że będzie fajna mapka, dość nowa, e, także w której troszkę palce maczałem, także zobaczymy, czy, czy wam się też się spodoba. Także dzięki za uwagę, do kolejnych, trzymajcie się, no i cześć.